Cześć wszystkim, z tej strony Lenciq. I dzisiaj mamy ten obiecany vlog, co pisałam na tej zakładce społeczności. Właśnie teraz wyjeżdżamy po Lakusia i nagram coś z drogi, więc przejście jakieś takie siakie. Właśnie wychodzimy, idziemy do auta. Jedziemy! Nadal jedziemy. Jeszcze tylko chwileczkę. Niebo!
Gol!
Zapinamy Leosia. Co jest? Czekajcie chwilę. Dobra, wyłażę z tego auta. Chodź, chodź, Leoś, idziemy. Jezus Maria. Stój, stój. Jezus Maria, dobra. Idziemy do chałupy. Mamy na kotaż, przyjdzie z pola. No tak, Laki to kot wychodzący, jakby kogoś to interesowało. Że to będzie taki mini vlog niż taki duży vlog, chociaż nie wiem, jak mi to wyjdzie z czasem, bo nagrywam, będę na jakieś na pewno jakieś cięcia. Jak ktoś się pyta, to ja edytuję w CapCut, ale chcę się przerzucić na Alight Motion, bo tam są lepsze te edity można robić, ale nie kumam angielskiego. Także no. Karmić Lakiego, dam mu do... Leon. Podżerał Lakiemu. Aha, czyli tego to nie zjadł, ale dobra. Teraz damy tutaj karmy, więc takie jakieś przejście zrobię. Proszę bardzo, żarcie gotowe. Laki! Lakuś! Chodź! Masz tu mniam, mniam! Lakuś! Laki! Skoro mowa o Lakim, to jest taki transporter. Nie wiem, czy on będzie dobry na Lakiego, bo patrzcie, kto przyszedł. Chodź, Lakusiu! No chodź do mnie. No nie jedziesz tym razem do weterynarza. Chodź do mnie, chodź. Chodź, tak, no. Tak. Cześć, kotku. No co to masz? Chodź, masz jedzonko, idziesz? Masz jedzonko, chodź. No dobrze, tu mam ten transporter, tu Lakuś będzie w tym transporterze przewieziony do nowego domu. Bo teraz jesteśmy w starym, bo nawet po tych szczeblach tutaj, na schodach. No co to masz, transporter? Tak? Tak? No, dobry kotuś, tak. Chodź, chodź, Lakuś, masz jedzonko, chodź. Laki, chodź. Tu masz, tu. Tu, tu masz. Masz jedzonko, skarbie. Nie chcesz? No.
Dobra. Okej. Laś, co to jest? Lakuś? Lakuś, tak? Lakuś? Smaczne ciasto. Tutaj mam, babcia zrobiła. Żremy. Laki już zapakowany. No co, kotku, pojedziesz do domku, tak. Będziesz z nami tym razem. Idziemy. Dobra, zaraz idziemy właśnie, więc nagram to znowu z drogi, jak tam Lakuś się zachowuje. Więc no. Ktoś pytał, to ja Lucky'ego biorę do siebie, bo jestem teraz w starym domu i nie może być tu sam tylko, bo by zdechł. Więc bierzemy go tam do siebie. Jest ciężki, więc bym go nie uniosła tutaj do auta. Będzie jechał sobie... A nie, już tu już. Tu będzie właśnie z tyłu jechać z babcią. Mama tutaj siedzi. Ja tu. No i tu oczywiście Leo siedzi ze mną. Czekamy, bo babcia z mamą poszła jeszcze na cmentarz do dziadka. No. No i my tu czekamy właśnie z Leonem i z Lakim. Tak szybko i właśnie tutaj zaraz będziemy ruszać i może jeszcze nagram tutaj, jak tam Lakuś się zachowuje, bo on tutaj coś miał, czy... No, ale bo myślę, że leci do weterynarza, bo on był ostatnio chory, ale wyzdrowiał. Także myślę, że teraz zazna szczęścia w tym nowym, naszym nowym domku. Myślę, że tak. Nie będzie przynajmniej sam, bo był raz z dziadkiem. No i tak dalej. Był po prostu z dziadkiem i dziadek teraz zmarł i no, smutna historia naprawdę. Tutaj chyba w aucie albo na parkingu. Nie, w aucie, w aucie. Tak. Tutaj już dojeżdżaliśmy. Zaraz pierwsze wrażenia będą. Tu wchodzimy do nas. Do nas Lakuś, naszego koteczka. Tak, Laku, już tutaj. Już wychodzisz, tak, tak. Czekaj. Laki wychodził wtedy z transportera. W sensie wrażenia takie sobie, bo trochę się bał, a teraz trochę mruczy. Tutaj śpi sobie, pewnie jest zmęczony, bo ostatnio były goście u babci i właśnie, no, tutaj wącha ręcznik, patrzy, co to jest. No zaraz właśnie może zgodzi się na wypuszczenie go. No właśnie tutaj pod szafą sobie schował się i tam chciał sobie leżeć. No może jest wystraszony, zmęczony, gorąco jednak jest dzisiaj, tu babcia go głaskała, także no. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Pojawią się informacje, czy Laki się zaklimatyzował, czy nie. Pozdrawiam Was serdecznie i pa! Kurde, nie wyszło.